Więc to wyjdzie cokolwiek z tego. No co, przystępujemy do pracy. Późno, ale lepiej późno niż wcale. Okazało się, że tego nie mam. Musiałem iść do Kauflandu kupić. Od sąsiada może pożyczył cukier waniliowy, a dzisiaj robimy Karpatkę. I co teraz? Margarynka. Margarynka. Margarynę gotujemy w kasie. Dwie margaryny, jedna do ta druga do budyniu. Proszę mu masło kupić jeszcze jedno. Dobra, najlepsze do pieczenia i smażenia. I co teraz mam zrobić? Jeśli nie później nie zamotał, to wolę sobie podpowiedzieć tak. Szklanka wody. Szklanka wody teraz. Wszystko dobra. Waga. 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 Szklanka jest. Szklanka jest. Szklanka wody. A, zapomniałem jeszcze czegoś. Mój kuzyn Łukasz, sam z Kocierzewa, z mojej rodzinnych stron, <laughs> załatwił mi taką czapkę kucharską. Zrobił mi taką czapkę. No jest taką osobą sprawną inaczej. Także zobaczycie. <laughs> Wygląda. <laughs> Tak zrobimy czapkę właśnie gotowej z łowiczakiem. Dobra, wagę. Tu potrzebuję 150 gram margaryny. Można sobie podzielić, bo to jest 50 w opakowaniu, ale sobie zważymy. Już bateria jest w wadze. Waga taka Adler. Kiedyś bardzo okazyjnie kupiłem, jakaś pomyłka była w Kauflandzie, że 5 zł chyba kosztowała ta waga. 10, 15, 50 gram, jeszcze więcej troszeczkę. O, troszkę będzie do robienia formy. 150 gram margaryny, zobaczcie. Się nie da. Ja to szklanka wody.
Szklanka wody. Utwór wody. Dobra, szklanka wody. Wkrajamy tą margarynę tutaj do garnka. Teraz będzie potrzebna szklanka. Okazało się, że miałem mąkę do pierogów. Używałem tej mąki w zasadzie nie do pierogów, a do obtaczania w mące mięsa, schabu, ryby. Tutaj. I gotujemy to mąkę z margaryną. Teraz nie pomylił, tylko na szklaneczkę. To jest mąka pszenna. Kupiłem mąkę właśnie przeznaczoną luksusową do... W sensie, że Kaufland jest czynny, jeszcze to nie jest Wielka Sobota, bo w Wielką Sobotę w sobotę byłby Kaufland czynny tylko do 13. Musiałbym cukier waniliowy od sąsiadki pożyczyć, a może nawet i mąkę, wiesz, może i mąka do pierogów. Przepis wydrukowany z internetu. Później trzeba będzie odczekać z tym wszystkim, bo to musi wszystko wystygnie. Ciasto musi wystygnąć, żeby się jajka nie ścięły. Bo jak się zetną, to... Dobra. Nic się nie marnuje, nic nie wyrzucam do... Przegotowujemy tą mąkę znaczy tę wodę z margaryną. Dobra. On tu nie ogląda. <laughs> Teraz. Przekręcimy tutaj. Kuzyn mi zrobił jakąś taką czapeczkę. <laughs> Dobra, robię pilna kamera. Dobra. Robimy filmik. Widać, że tak w ciemno tutaj nagrywam.
Dobra. I to muszę pamiętać, żeby wystawić. Zimną wodę wlewam do zlewu i w tej zimnej wodzie, a zaraz zacznę robić budyń w drugim garnku. Też musi być wystygnięty. O właśnie, szczególnie budyń musi być wystygnięty, bo raz rozpuszczona masło czy margaryna nie stężeje. To że później będzie ciapa. Właśnie jajka mogą się ściąć w tym, a w budyniu mogą, może nie, już nie stężeje tłuszcz. Mieszamy. To jest ciasto parzone. Później będzie przerwa technologiczna na wystygnięcie tego wszystkiego. To jest moje ulubione ciasto na każde święta. Karpatka. Ciasto ma ładnie odchodzić. Mówię, żeby nie używać metalowych łyżek do tego celu. Drewniana powinna być. Tego metalowy garnek ładnie się łączy. No i teraz to ciasto musi stygnąć. Całkowicie wystudzone, żebym mógł zacząć wbijać jajka do niego. Można błąd popełnić i się zetną białko. Dobra. Dobra, i teraz to zalewam wodą. Zalewam zimną i będę... O. Myję przy okazji mąkę. Szklanka będzie potrzebna do mleka i cukru. No jedną jedyną szklankę, jak się stłucze, to może być trochę problem. No, wodę. Zimek. Dobra, to.
Makaronik na bok. Niech się studzi, a tymczasem weźmy drugi, żeby nie tracić czasu. W drugim garnku robił masę. Też trzeba ją wystudzić, jak mówiłem wielokrotnie, trzeba wystudzić, żeby się nie masło, znaczy margaryna akurat, żeby się nie stężało. Teraz tak. A, już wiem, o co chodzi. Czyli w tej miseczce robiłem sałatkę, teraz kupiłem gotową sałatkę i sałatki nie robię na święta. Dobra, bierzemy mleko. UHT marki Kaufland. Dobra. A teraz tak. Tutaj już wolę się posiłkować jednak ściągą, bo żeby się nie tylko pomylić tutaj. Dobra. Mleko. Trzy szklanki, dwie szklanki mleka i cukier zabić. Kredka. Piekło. O, puściło. Koreczek oczywiście na cele charytatywne poleci. Dobra. UHT. Jedno ma żółte, drugie ma. Dobra, można gotować. Druga szklanka. To jest trzecia szklanka, która już będzie po. Dobra, resztę mleka to trzeba wypić, bo się zepsuje, jakby tego długo nie leżało. No tak, ogólnie mleko w kartoniku to wytrzyma długo, tylko jak otwarte to... Dobra, i teraz jest, z tego co wiem, to szklanka cukru. 3 czwarte, a 3 czwarte, nie trzy. 3 czwarte szklanki cukru. Jeszcze muszę coś sknocić. O, jest dużo. Cukiernicy. No wystarczy, dobra.
Nie no. Mówiłem, że nie gotować, nie, to będę musiał coś kombinować. Coś będę musiał kombinować. Moment, moment. Bo popełniłem błąd. Jest mały błąd popełniony. Dwie szklanki cukru. Cukier zagotować, a to wylać. Oj, błąd, no. Cukier miał być zagotowany, mleko z cukrem miało gotowane. Dobra. Tutaj wrzało. To chyba nie zaszkodzi. I to mleko z cukrem. O. To się narobiło bajzlu, kurczę, no. Dobra, jakoś tutaj. Mleko z cukrem miało być zagotowane, a dawno nie robię czegoś, a pamięć taką, kurczę, że tak, mleko. Dobra, i tutaj dobra, może nie ma dużego znaczenia, ale jednak dobra, teraz mleko się zrobiło troszkę ciepłe. Bo popełniłem błąd, niestety. Ale naprawiłem go szybko. Tak, przygotować masę. Dwie szklanki cukier zagotować. Pozostałe mleko wymiękczać żółtkami. Czyli tutaj będą potrzebne mi dwa żółtka. Damy. I jeszcze 7 żółtka. Jeżeli robię tak często, to ja zapominam. U dziadka, niestety. Uważać na pewne rzeczy, bo można naprawdę skracić. Dobra, białko. Może to może do smażenia czy coś. I teraz jeszcze co tutaj miało być? Teraz 4 kopiaste mąki, łyżki mąki i 4 i ziemniaczanej. 3, 4. Tego mąkę chowamy, żeby później już nie... Kusy ziemniaczana. <laughs> Termin ważności 10 marca 2 lata temu się skończył. Ale mąka to jest, chyba nie powinna się zepsuć. Mówię, trochę zwietrzeje. Raz, dwa, trzy, cztery. Komuś się nudzi. Dobra.
A cukier waniliowy jeszcze chyba, tak? To żółtkami, cukrem waniliowym i mąki. Dobra, jeszcze cukier waniliowy wsypujemy. No, bym go nie kupił, bo nie zauważyłem, że nie mam cukru waniliowego właśnie. Ale na szczęście w porę zauważyłem. Bo nie zobaczę to jutro o tej porze, to już tylko sąsiadka zostaje. Starannie to wymieszamy. Zobaczymy, co się dzieje tutaj. Jakieś dowcipy chyba ktoś mi tu robi. Dobra, nic się nie dzieje. Teraz wygląda 9. 7 porobiło. Się muszę bardzo uważać, tylko żeby tu nie popełnić żadnych błędów. Bo to jest bardzo łatwo pomyłkę tutaj. A później to kosztuje zmarnowane. To się nieraz, zdarzyło mi się nieraz skarpatkę i ciapę zrobić z skarpatki. Dopóki to nie wystygnie, to przerwę transmisję, bo tu nie będzie co pokazywać. Teraz będzie wszystko stygło. Dobra, zagotuje się to. Spaliło się to mleko. To trzeba wlać to wszystko, jest to masa budyniowa cała nasza. Jest gęstsza niż zwykły budyń. Taka musi być. Tu się chłodzi ciasto nasze. Dzieli się później na dwie części i dwie formy się. Termoobieg w piekarniku, więc to się szybko powinno tego. Dobra. Podejrzewam, że zaczynają się jakieś kawały. Niestety, jak to są hejterzy, to jeszcze muszą coś tam odezwać. Dobra, mąka ziemniaczana też już niepotrzebna. Bałaganu na stole. Cukier waniliowy już użyty. Jeszcze dwa zostały, margaryna będzie potrzebna. Wkręcę. Dobra. Co tam piszczy, kurde? Coś tam wysyła, tylko nie mam pojęcia co. Ja nie mogę tych wibracji wyłączyć w telefonie, jak przychodzi wiadomość na Messengera. W ogóle nie mogę tego, nie wiem dlaczego telefon Realme i nie ten.
Długo się to kurna gotuje. To nie skwasiło. Może gotowania mleka. A resztę, zaraz resztę mleka musli sobie zrobię. Jeszcze jedno kupiłem musli. Zagotuję? Nie zagotuję. Trochę to rozmieszać ładnie. Jeszcze też ciasto. Schłodziło dobrze. Przygotuj, dobra, można lać. Tylko napryskam na ciasto. Właśnie tak mieszam, żeby grudki nie powstały, niestety tego nie mogę uniknąć. Tak jak budyń był gotowy. Tylko taki jest znacznie gęstszy. Później staje się tego margaryny albo najlepiej masło dodać. Mam kostkę masła. Czyli gęsty. Żeby był bardzo gęsty. To się nie spalił, dobra. Więc, dobra, i to musimy wystudzić, być porządnie wystudzony. Dobra, na razie live'a. Jeśli ktoś robi głupie, głupie rzeczy, to tego drugiej części nie będzie. Dobra, czas kończyć.